Siemanko, z tej strony Krytka, oto jeden versus jeden z Klubowiczem. Tak więc gramy z Klubowiczem i pierwszą rundę będziemy grali na Broka. Umówiłem się z widzem, na co będziemy grali.
Gramy na zwykłej otwartej mapie.
No i nie przedłużając, lecimy. Jeżeli film się spodoba, to dajcie lajka i suba. Nie wiem, tak, to zrobimy part dwa z Klubowiczami. Może ktoś będzie jakiś inny, który chciał, to Lecimy i zobaczmy, jak nam pójdzie.
Ojej, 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 oj.
Dobra, trafiłem go raz. No nie wiem, nie wiem, może być trochę ciężko. Tam chyba trochę umiem grać tym Brokiem. Niby mam wysoką masterię na nim. Ej, no halo. Kurde, porobił mnie. Kurde, no. Ej, słabo. Jest słabo. Jeszcze mnie laguje, super. Kurde, Lipton, Lipton, Lipton. Lipton, Lipton. No, czekajcie, ale to jest do zrobienia, to jest do zrobienia. To jest do zrobienia. Kurczaczki. Tak, tak, tak. Dobra, trafmy go. No, kurde, trafmy go tam chociaż raz. Tak, tak, żeby... O, o, o. O, tak właśnie. Tak. Nie. O kurde, prawie już mnie walnął. Dobra, let's go. Tak, zepchnijmy, zepchnijmy go do strefy. Zepchnijmy go do strefy. No, jak? Nie. Ej, ej, ej. Kurde, ale to jest ostro. Nie, zagnęło mnie. O kurde, no kurczę, pierwszą rundę przegraliśmy. No słabiutko, trzeba będzie się zrewanżować w kolejnym. Mam nadzieję, że nie przegram. Dobra, drugą rundę gramy na Chestera. No ogólnie się z widzem wcześniej mówiłem, żeby wiedział, jakich zadymiarzy mamy. Tu mu nawet dam emotkę, że Chester. Wybierzmy sobie builda. Tutaj hmm, to... Dobra, tyle. No i dobra, lecimy z drugą rundą, nie ma co przedłużać ogólnie. <laughs> Pozdro, twój stary, jesteś na odcinku. Nie wiem, ile osób cię obejrzy, bo sławnym youtuberem nie jestem, no ale dobra. Dobra, gramy. E, kurde, on ma, dobra, taką samą masterię ma, ale jak ja. Też Silver dwa, ale ma skina lepszego. Dobra. Yy, no pierwszą rundę niestety sromotnie przegraliśmy. Więc wypadałoby to ugrać. Ale to może być ciężkie. To może być ciężkie. Coś, nie wiem, nie idzie mi. Przecież teraz pierwszy niby hitłem, ale... Kurde, no. O! Dobra, tak. Tak trzeba... Nie wiem. Dobra. Zepchnijmy go tak do rogu.
Tak, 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 tak. Kurczę. Ej, no myślę, wydawało mi się, że łatwiej będzie, a to jednak ci klubowicze to tak dobrze grają. Jednak pucharki to nie wszystko. Przecież gościu ma czterdzieści koła. E, no, a dobrze gra. Przynajmniej na tym Chesterem dobrze grał. Tym Brokiem też dobrze zresztą grał. Ograł mnie. Przecież Chesterem wydaje mi się, że wygram na niego, bo widzę, że Chesterem na razie go lepiej obijam. On jest tak bardziej w rogu. O! Dobrze! Strefa go odcina. S. S, S, S. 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 Dobra, tą rundę wygraliśmy. No niby mogłem ulta używać, bo zapomniałem, że przecież mi się zmieni po rundzie. Ale dobra, ej. Randomowo dajmy fasolki. Aha, dobra, lagło mnie. Randomowo fasolki dajemy, co mi da? A, speeda mi dało. Spoko w sumie. O kurde. Ty co, co on chciał zrobić? Ty on chciał... Aha! On chci... Nie! Nie, ja nienawidzę lagów. No, kurczę. Teraz speeda dostałem. Za, za bardzo używam tych fasolek. Ale to jest do zrobienia. To jest do zrobienia. Chester main, Chester main. Teraz jestem Chester main. No, on też kliknął, ale chyba... Co mu w ogóle dało za efekt? Chyba żaden. Znaczy w sensie, że ja nie wiedziałem jaki. Ojej, jaka ost... No co? Porobił mnie. Ej, dobra, bo jak to przegram, to już przegram całkowicie. Niby nie trzeba będzie robić żadnej trzeciej rundy. A ja bym jednak chciał przynajmniej tą trzecią rundę zagrać. Jak przegrać, to z honorem. No niby wygrałem jedną rundę z tych, ale to... Mecz żaden nie wygrany. dwa zero z widzem. To będzie... Znaczy zero dwa z widzem, no to kurde, no słabo. No ale mogłem sobie trochę innych zadymiarzy wybrać, żebym miał łatwiej. A tak to sobie wziąłem takich, co... Widzę, że on ogarnia. I to jest problemem. Co on tam kombinuje? On się cofa. On mnie podpuszcza. Dobra, walnie... Wa... Ale nie, to jest do ugrania, to jest do ugrania. To będą ciężary, ale to jest do ugrania. Dobra. Let's go. No, kurde. No, nie wiem, nie, coś nie idzie. To najgorsze jest to, że my się tak klepiemy na daleko tymi Chesterami. Jakby... No i kurde, przegrałem. No niestety gościu wygrał ze mną. No niestety, no <laughs> nawet sobie mi kudosa dał. Dobra, no w tym odcineczku było na tyle, ograł mnie <laughs> dwa do zera niestety widz, pozdro do widza, no i elo.